Zdarza się, że zima mocno przerzedzi nasze róże pnące. Nasza straciła prawie wszystko, został tylko jeden żywy pęd, ale nam nie zależało na bardzo dużej zielonej masie. Nie ścinaliśmy krótko. Przypomnijcie sobie ten fragment, kiedy nagrywaliśmy to wczesną wiosną. Postanowiliśmy dać jej szansę w inny sposób. Zostawiliśmy ten jeden pęd i zobaczcie teraz, jakie mamy tego rezultaty. Pęd przygięliśmy maksymalnie w poziomie i spójrzcie, mamy efekt. Wysyp, lawina krótkopędów, wszystkie zakończone przepięknymi pąkami. Róża zrozumiała przekaz i odpowiedziała lawiną przyrostów. Od dołu ruszył też nowy, silny pęd. Dlatego mamy to, liczymy na kwiaty i mamy oczywiście odbudowę. Najsłabiej, jak zwykle, spójrzcie, wygląda fragment w pionie. Tu oczka są jak zawsze leniwe, a przyrosty mniej energiczne. To kolejny raz potwierdza formułę. Róże pnące chcą iść w bok, nie w górę. Dlatego pamiętajmy, róża rośnie w górę zgodnie z dominacją wierzchołkową, a przygięcie w bok pobudza uśpione oczka i daje nam rozkrzewienie.